Witam wszystkich w premierowym odcinku na kanale Operator T V. Na wstępie chciałem Wam bardzo podziękować za moc subskrypcji, która napłynęła do tej pory już do mnie i oczywiście komentarze, które ukazały się pod pierwszym filmikiem, który był na moim kanale, czyli zwiastunem. Były bardzo miłe, przeczytałem wszystkie i bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że nadal będziecie oglądać mój kanał i coś znajdziecie dla siebie. Na wstępie chciałem właśnie zacząć od takiego filmiku, który wytłumaczy Wam wszystko od kuchni, jak to wygląda, jak to robimy, na czym to polega, czego używamy i dlatego postanowiłem nagrać taki programik o sprzęcie. Także zacznijmy. Do dyspozycji posiadamy dwa aparaty. Pierwszy aparat jest to Canon PowerShot S X czterdzieści H S z szerokokątnym obiektywem i trzydziestopięciokrotnym zoomem optycznym. Jest to bardzo dobry aparat, według mnie za dobre pieniądze. Posiada bardzo dobrą stabilizację obrazu, co przydaje się szczególnie we vlogach. Oprócz tego posiadamy drugi aparat, aparat Sony N E X trzy N. Jest on równie bardzo dobrym aparatem z obiektywem szesnaście pięćdziesiąt P Z, czyli Power Zoom. Jest to też bardzo dobry aparat, używamy tych aparatów na przemian. Do tych aparatów używamy kart pamięci SunDisk szesnastogigabajtowych o klasie dziesięć, czyli tej najwyższej klasie zapisu. Kolejną rzeczą jest to statyw. Statyw firmy Vivitar numer trzydzieści sześć sześćdziesiąt dwa o maksymalnej wysokości sto pięćdziesiąt siedem centymetrów. Kolejną rzeczą jest to uchwyt samochodowy, który używamy do carvlogów oczywiście. Jest to zwykły y, uchwyt samochodowy, który zakupiliśmy w, na eBayu chyba. Kolejną rzeczą, y, którą używamy szczególnie przy y, niesprzyjającej pogodzie, są to lampy z parasolkami białymi, transparentnymi, rozpraszającymi, czyli y, nie skupiają światła, tylko je rozpraszają po całym pomieszczeniu i doda- dodatkowo posiadają żarówki o mocy czterdziestu pięciu watów i y, temperaturze barwy pięć i pół tysiąca. Do obróbki filmów używamy oczywiście y, komputera. Stacjonarnie, jeżeli jesteśmy tutaj w domu, używamy iMac'a dwadzieścia jeden i pół cala. Oczywiście całą specyfikację, jeżeli jesteście zainteresowani, znajdziecie pod filmikiem. A jeżeli wyjeżdżamy gdzieś w plener lub jesteśmy poza domem, jesteśmy na wakacjach, używamy laptopa Toshiba Satellite L sześćset pięćdziesiąt pięć. Na iMacu do obróbki filmów używamy iMovie oraz Final Cut Pro. Do obróbki na P C używamy Sony Vegas seria dwanaście. Kochani, mam nadzieję, że przybliżyłem Wam choć troszkę w tym krótkim filmiku yy, nagrywanie od kuchni, czyli co potrzebujemy, co jest niezbędne do nagrywania, do obróbki filmów. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Jeżeli macie jakieś konkretne pytania odnośnie konkretnych rzeczy, konkretnych programów, piszcie w komentarzach, ja na pewno postaram Wam się odpowiedzieć. Mam w planie jeszcze nagrać dla Was krótkie tutoriale, jak zrobić prosty filmik na P C i na Macu, więc jeżeli jesteście zainteresowani, kciuk w górę, piszcie w komentarzach, ja na pewno przeczytam o tym i jeżeli będzie duże zainteresowanie takim filmikiem, to na pewno dla Was go nagram. Pozdrowienia, trzymajcie się.